Panie trenerze, za panem pierwszy dzień treningów z Cracovią, no i zapytamy o te pierwsze wrażenia.
Pierwsze wrażenia, no, pozytywne, ale jesteśmy w trakcie czy na początku bardzo ciężkiej pracy z tego powodu, że tak naprawdę jeszcze trwają przymiarki co do kształtu kadry Cracovii. W najbliższej rundzie kilka transferów rzeczywiście już jest sfinalizowanych, ale czeka nas teraz tak naprawdę walka i próba pozyskania piłkarzy na newralgiczne pozycje, czyli dwóch skrzydłowych, ofensywny środkowy pomocnik lub środkowy pomocnik, takie klasyczne 8, że tak to nazwę, i to są tak naprawdę bezwzględna konieczność i jak najszybciej chcielibyśmy te sprawy sfinalizować. Mam nadzieję, że do obozu najpóźniej kadra Cracovii na ten sezon będzie zamknięta.
A jeżeli chodzi o te transfery, które już zostały wykonane, jest pan zadowolony? To są zawodnicy, którzy pasują do pańskiej koncepcji?
Powiem tak, trzech piłkarzy jest moim zdaniem absolutnie gotowych, czyli to jest Bartek Rymaniak, Mateusz Cetnarski, Darek Zjawiński. Natomiast co do Gracjana i co do Kuby Mrozika, to jest tak naprawdę nasza melodia przyszłości. Nikt oczywiście na nich nie będzie jakiegoś wielkiego obowiązku i wielkich, wielkich oczekiwań co do nich nie będzie. Na pewno mają jakby tu troszeczkę większą taryfę ulgową, bo im się przyglądamy, to są bardzo młodzi piłkarze. Gracjan po przejściach w Hercie tak naprawdę bez kontaktu z piłką seniorską, Kuba ostatni sezon w Chojniczance, ale to są naprawdę tak piłkarze, którzy są wpisani do koncepcji budowy nowej Cracovii, czyli to są piłkarze perspektywiczni, którzy w perspektywie roku, dwóch mają możliwość pokazania swojej przydatności do tego zespołu i z tą myślą zostali tu pozyskani.
Dzisiaj pierwszy dzień zajęć już takich stricte piłkarskich, wczoraj tylko badania. Jak będą wyglądały te kolejne dni aż do obozu?
Podobnie w tym sensie, że jeżeli chodzi o obciążenia motoryczne, będą to treningi bardzo podobne, czyli będziemy poruszać się w określonych strefach wysiłkowych, po to były te badania, żebyśmy się tego mocno trzymali. Jutro wchodzimy w trening dwufazowy, czyli poranny trening będzie na siłowni, po południu mamy trening piłkarski, tak praktycznie będzie do samego obozu, gdzie będziemy na obozie również pracować w bardzo podobnym wymiarze, także niewiele tu się będzie zmieniało. Troszkę czas na mniejsze objętościowo zajęcia przyjdzie na około 1,5 tygodnia do ligi.
Słynie pan z takiej ścisłości, z takiej dokładności, jeżeli chodzi o przygotowanie zespołu. Wiemy, że za moment będzie spotkanie z dietetykiem. Jakie jeszcze nowości zamierza pan wprowadzić do Cracovii, do tego funkcjonowania pionu sportowego? I na przykład jeżeli chodzi o samego dietetyka, to na czym będzie polegało to spotkanie, jak to się będzie przekładało na życie piłkarzy?
Ja twierdzę, że piłkarz dobry to piłkarz świadomy. Im większą informację i zasób tej wiedzy ma zawodnik, Tym łatwiej jest go prowadzić i tym lepszym materiałem ludzkim dysponujemy. Tak naprawdę to, co piłkarze jedzą i jak jedzą, to chyba nie ma sensu wyważać otwartych drzwi, bo tak naprawdę piłkarz w tym wieku grający w Ekstraklasie powinien być doskonale świadomy tego, co spożywa, jak spożywa, kiedy i w jakim momencie. Dzisiaj chcemy tą wiedzę utrwalić. Są pewne nowinki z zakresu żywienia, suplementacji, które tak naprawdę jesteśmy dość na bieżąco w tym zakresie i chcielibyśmy je dzisiaj z piłkarzami omówić, przedyskutować, bo tu nie chodzi o to, żeby cokolwiek komukolwiek narzucić, tylko dopasować dobre wzorce do ich nawyków żywieniowych.